Jesteśmy bardzo wzruszeni tym, że tata został tutaj uhonorowany, że tak powiem, przez wszystkich mieszkańców Katowic, którzy głosowali. Tym bardziej jest to ważne też dla całej rodziny, bo tak jak tata podkreślał, on mieszkał w Warszawie, ale do końca czuł się Ślązakiem. No i mógł do tych swoich też ukochanych Katowic, gdzie za młodu był, jeździł motocyklem, no trafił, tak. Tym bardziej też jest to dla nas takie wzruszające, że wśród innych postaci, które są tutaj w tym parku tak uhonorowane. No i może też taka najważniejsza rzecz, że może ta pamięć jednak też jest wzruszająca dla rodziny, że ta pamięć o tacie, że tak powiem, powoli nie zanika, nie? Gdzieś ona cały czas jest, a może się zdarzyć tak, że jakaś młoda osoba będzie sobie szła i zobaczy, o, Pieczka, kurczę, będę taki jak on, nie? No i stanie się wielkim aktorem lub aktorką.
Serce się raduje, kolejne urodziny miasta i kolejna wielka postać Galerii Artystycznej miasta Katowice tutaj na Placu Grunwaldzkim. No i Franciszek Pieczka, znakomity aktor, znany z wielu, z wielu, z wielu naprawdę dzieł, w których brał udział, w których grał różne role, od tych pierwszoplanowych aż po drugoplanowe, nawet epizodyczne. Kto nie zna go z ostatniego serialu Rancho, wszyscy czekaliśmy zawsze na te mądrości ławeczki, więc naprawdę to piękna, piękna sprawa, że możemy tutaj tak wielkiego Ślązaka uhonorować właśnie tym popiersiem. Nigdy się Śląska nie wyrzekł, a właściwie zawsze ten Śląsk promował i podkreślał, że jest Ślązakiem. Mało tego, podczas tych wszystkich naszych działań szukaliśmy tych powiązań z Katowicami i nikt nie przypuszczał, że są aż tak bardzo mocne, bo jedno ze stwierdzeń Franciszka Pieczki było takie, że to właśnie tutaj w Katowicach nauczył się fachu aktorstwa teatralnego, a więc bardzo bliskie mu były Katowice i do tych Katowic chętnie wracał. I tak jak mówił zresztą jego syn, pan Piotr Pieczka, mówił o tym, że Katowice leżały w jego sercu i cały Śląsk.